Zacznijmy od tego, że trzeba rozpakować motocykl. Bo wiedziałem, że ma wieczorem sobie popadać, ale już pogoda jest wyśmienita. Więc ściągamy plandekę. Zaraz Wam zrobię przegląd pogody na promenadzie. I lecimy po parę drobnych rzeczy do sklepu. Nie będziemy reklamować sklepu elektronicznego. Więc plecaczek, zapinki do plecaka. Plecak potrzebny mi na te drobne zakupy. Jak tam maszyna pod plandeką? No rewelacja, lekko do odkurzenia tylko. Jest ok. Także zaraz się widzimy na przeglądzie pogody i będziemy rozmawiać dalej. No i witam Was w ziemi obiecanej motocyklistów. Mamy styczeń, godzina 16. Przegląd pogody, słuchajcie. Myślę, że jest 15-16 stopni, zresztą widzicie, ludzie w krótkich spodenkach chodzą. Więc jest ciepło. A odczuwalnie w słońcu to chyba jest tak moim zdaniem 20, bo zobaczcie. I adidaski i odkryte kosteczki, naprawdę jest komfortowo. Także ziemia obiecana motocyklistom, styczeń, godzina 16 i można jeździć. Słuchajcie, jadę do sklepu dzisiaj. Muszę przejściówkę do mikrofonu odkupić sobie, bo się zawieruszyła. A później coś dla siebie, żeby baterię naładować. Czego i Wam życzę.